Jestem samochodem!
Jakim samochodem, ciacha? Jak ty to robisz? Kolejny odcinek Urokiegodogiego, baby! Witam was w kolejnym odcinku na kanale, gdzie dzisiaj wcielę się w rolę Huggy'ego Wuggy'ego, ale będziemy grali w V R czacie na goglach V R. Moimi ofiarami dzisiaj będą Chucken, Admiros oraz Maxiu. I jeżeli ty, drogi widzu, chcesz więcej kontentu V R na kanale, koniecznie zostaw łapkę w górę. Myślę, że pod tym odcinkiem możemy uzbierać dwa tysiące łapek w górę, więc nie zapomnij o tym. Ale również nie możesz koniecznie zapomnieć o zostawieniu subskrypcji na kanale. Zbliżamy się już powoli do sześćdziesięciu tysięcy. Zachęcam ciebie do zostawienia suba wraz z dzwoneczkiem. A komentarzem dnia niech dzisiaj będzie Huggy straszy. Ale zanim zaczniemy odcinek, jeden z powodów, dlaczego była tak długa przerwa na kanale, jest nią ta gra. Raid Shadow Legends, czyli arcydzieło wśród wszystkich gier mobilnych. I za chwilkę opowiem wam kilka powodów, dla których powinniście pobrać grę korzystając z tego tutaj linku znajdującego się w opisie, a także w przypiętym komentarzu, lub drugą metodą zeskanować kod Q R znajdujący się tutaj w tym rogu filmu, który teraz jest coraz większy, żebyście mogli łatwiej go zeskanować. Moje dwa powody, dlaczego ta gra tak mnie zauroczyła? Numero uno, grafika. Według mnie jest to najpiękniejsza obecnie dostępna gra na smartfony. Numero uno i pół, jest świetnie zoptymalizowana. A drugi powód, jest naprawdę bardzo rozbudowana. Ej, tak naprawdę w jakiej grze macie dostęp do sześciuset ponad bohaterów? Mamy sześciuset bohaterów? No to potrzebny jest im równie mocny przeciwnik. Do gry zawitał najbardziej unikalny boss od czasu powstania tej produkcji. Jest to wielka, potężna hydra z sześcioma głowami. No, będzie ciężko ją pokonać. A to dlatego, że jedna z głów, głowa cierpienia, zadaje część wymierzonych w nią obrażeń w nasz zespół. Z kolei głowa udręki skutecznie obniża morale naszemu zespołowi, wskutek czego pomijamy swoje tury. Ale najgorsza jest głowa rozkładu. Jej cechą jest to, że gdy spróbujesz wyleczyć swój zespół, to tracisz życie. A skubana potrafi również użyć na sobie bariery. Chwila nieuwagi, a głowa odzyska całe życie. To jaka jest druga strona medalu? Jak możemy przeciwstawić się temu groźnemu potworowi? Raid rozdaje super limitowanego bohatera każdemu graczowi w grze. Tak jak widzicie, jest to legenda e-sportu i super gwiazda zespołu Navi, Simple. Od teraz do dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku limitowana edycja Champ Simple jest dostępna za darmo, zarówno dla nowych, jak i starych graczy w Raid. A wszystko, co musisz zrobić, to zalogować się do gry codziennie przez siedem dni od teraz do dwudziestego ósmego stycznia, a będzie on twój. A nowy rok to potrójnie nowe grupa czempionów, Krypta Wojen Frakcji, A także wydarzenia i turnieje. I czy to jest już wszystko? Nie! Mam dla ciebie jeszcze jeden ważny bonus, ale musisz zarejestrować się z linku dostępnego w opisie i w przypiętym komentarzu. Ewentualnie możesz skorzystać ze zeskanowania tego kodu Q R. Otrzymasz wyjątkowego bohatera Tyrella, dwieście tysięcy srebra, jedną fiolkę energii, jedno doładowanie punktów doświadczenia i jeden starożytny odłamek, dzięki któremu przywołasz niesamowitego czempiona, gdy tylko wejdziesz do gry. A wszystkie te bonusy będziesz mógł zgarnąć w tym miejscu. Dlatego gorąco wam polecam zainstalować tą grę, korzystając z Q R kodu znajdującego się w rogu filmu albo z linku znajdującego się w opisie. A jeżeli już jesteście stałymi graczami Raid, dajcie znać w komentarzach, jaki jest level waszej postaci i czy już zdołaliście pokonać Hydrę. Ty, a ty co medytujesz?
Rocky jest papuszką.
Papuszka, nierozłączka.
Słodziotką, słodziutką papuszką.
Tak, w dzień jestem papuszką, a w nocy Huggy Wuggy.
Papuszka dziobie w uszka.
O, widzisz.
Cii, zamknij swój dziób.
Ja już mam co najmniej, powiem wam ile minut materiału, trzynaście minut, więc coś się już tak zmontuje.
Czyli już masz jeden
Można zaczynać.
Chucken, Chucken.
odcinek z tego.
Tak.
Chuj. Chuj.
<laughs>
Rocky, mam dla ciebie prezent. Ej.
Jaki?
Byłeś bardzo grzecznym dzieckiem, dlatego w tym roku dostaniesz kamień.
No ja chyba też sobie zaraz zrobię ten.
O! No to dla... Aha, aha.
Widzisz mnie?
O, w sumie widzę cię.
Ej, Kuba!
Ale to jest...
Kuba, widzisz mnie?
Dobra.
Let's go!
<laughs> Co ty mu robisz?
Ty, dam radę zrobić pompki?
Co?
Poczekajcie. Czy ja dam radę zrobić Pom...
<laughs> Co ty robisz? Ty się złamiesz.
Co się dzieje?
Pompki, pompki na V R-ze! Cicho!
<laughs>
What the hell?
Pięk, piękne pompki, powiem ci szczerze.
Cicho!
Ty, jutro idziesz...
Cicho, robię pompki na V R-ze. Raz! Dwa! Trzy! O, Jezus!
What the hell? Jakieś dziwne te pompki, powiem ci szczerze.
O. Tak jak tłumaczyłem, gramy sobie w hide and seek. Kto chce być pierwszy?
A to nie.
Nie ma chętnych, nie ma, to to ja będę pierwszy.
What the
Ej!
Ej, ej, to jest, ej, to jest przerażające, nie?
hell? Ej, to nie jest fajne, to jest jak Urban Exploring jakiś.
O kurna.
Ja nawet nie wiem, czy chcę się rozdzielać, nie?
Ja nawet nie mam zamiaru się rozdzielać. To jest V R chat dla dzieci gra? Chyba to jest żart jakiś.
Ale on będzie widział te latarki, te.
Tylko my mamy się kryć, nie?
Ej, chłopaki, rozdzielajcie się, rozdzieliłem się od was już.
No to po co się od nas rozdzielasz, Admiros?
O kurde, ale jest klimat, ty tu się zesram.
Dobra, ja bym był za tym, żebyśmy się trzymali mniej, mniej więcej w budynku, bo wtedy będzie ten, mu ciężko nas znaleźć, nie?
Ale
To jest mała mapa.
jaki mamy cel w ogóle grania w tego?
E, przeżyć?
Schować? Więc myślę, że nie, chodź, chodźmy, chodźmy do
Schować się.
Duża fabryka!
tego, chodźmy do tego magazynu.
Tak, do...
Do tego dużego chodźmy.
Ej, ej, ale mam kryjówkę, chodźcie tu, chodźcie tu. Można tu wejść.
Ej, ale...
O!
Ale to nie trochę cheating?
Dobra, dobra.
Ale to jest za ciasno.
Może się nie skapnie. Może będzie nas szukał w ten sposób.
Chucken, widzisz to?
Jezu!
You are creepy.
Zaświeciłem, zaświeciłem latarkę.
Uuu.
I jedyne co widziałem to twoja twarz.
Ja też.
Nie.
<laughs> A jak ja sobie świecę?
O mój Boże, to jest, to jest creepy.
<laughs>
Ej, papuszko, co mamy tutaj zrobić? Jak mamy przeżyć?
Właśnie.
A macie włączone latarki?
No ja już wyłączyłem teraz. Co to było?
Co to było?
On teraz dopiero wyszedł, było słychać drzwi. Teraz dopiero wyszedł.
A, cii, cii, cii. Jak wy świecicie latarką, to ona się świeci tylko dla was,
Nie? A no to...
Na pewno?
tak.
Tak, a, tylko dla nas, dobra.
Tak, tak, tak.
No faktycznie, no bo jakby...
Tak. Ciszej siedź, kuźwa, nie drzyj ja! Kurwa.
Chucken, masz bardzo fajne buty.
Ty masz fajne nogi i kubek.
Dzięki. Właśnie muszę napić się kawki.
Ja bym był, ja bym był za tym, żebyśmy się ukryli, ukryli w innych tych, tych yy, pomarańczowych. Każdy gdzie indziej. Nie wszyscy. W, ja idę do tamtego.
Ja się boję trochę.
Roki, ty idź, ty idź do tego po lewej.
Dobra.
Ja, ja idę tu.
O, słyszę go!
Chyba cię widział, Admiros cię widział.
Halo, halo.
A, psik!
Tu? O! Na zdrowie! Dobra, wiem, że tu jesteś. Chodź, mam lekarstwo, bardzo dobre. O.
Max, marsjanki daj!
No pokażcie się. Nie bójcie się.
Nie.
O! Co to za śmianko? Ej!
Na górze, na górze!
Kuźwa na górze.
Oj!
Ej!
No to byłoby na tyle.
Sprytne chłopaki.
Aaaa!
O! Brat!
Aaaa! Mołdełca! Kurde, odciągam go! O kurde, gdzie ja jestem? I gdzie ja wylądowałem? Co to za miejscowa? Ty, ty, ty kurczak, co ty tam na górze robisz? Halo?
Ja, ja oglądam, siema, co tam?
No siema, ja się tak ukryłem tutaj, a ty już cię zawalił.
No, ja nie widzę, nie mam latarki, ja, ja nie żyję, ja łażę i...
Co oni tam robią? To jest Admiros? O Jezu, ja mam za słabą tą. Jak coś jest tak daleko, to ja nie widzę, co to jest.
Zostałeś sam!
A jak to tam by... To Max te...
Roki, wracaj do głównego menu. To koniec gry.
A, wygrałem?
Tak.
Chyba tak.
Elo.
O, kliknąłem, response kliknąłem.
O! Dobra. Ale ja cię zabiłem przecież, czy nie?
Ale...
Sio.
Nie, nie zabiłeś mnie. Chwilę mnie goniłeś chyba, a ja ci spierdzieliłem.
Może ja siebie z
Ja też
Tak.
siekiery...
uciekałem i nagle mnie tepło tutaj.
Dobra, ja się napiję.
Możliwe, że ty z siebie z siekiery zarąbałeś i zniknąłeś.
Aaaa.
Ty, ano.
No, jest taka szansa.
Bo on dalej biegł, ja was obserwowałem wtedy, nie?
Tak. Tak. Ej, możemy się schować tutaj, chodźcie, chodźcie. Chodź, Chucken, tu.
I, I Maxi, ty tylko widzisz swoją latarkę, co nie?
A, tu, serio?
Więc, więc on nie widzi naszych latarek, więc możemy mieć ciągle zapalone.
A, no tak. Co tam, ptaszyska?
A jak robi papuga?
No tweet, tweet.
Mm, ciężko powiedzieć, czy jesteś papugą, czy nie.
A, tweet, tweet. To ja ci powiem, rucham ci kurę, o, o.
No właśnie.
Bo papuga odziedzicza słowa po ludziach.
Strasznie tu ciasno z wami.
Przynajmniej jest ciepło, powiem ci szczerze.
Z latarką!
Słyszę go.
Gregory! Gregory! Wiem, że tu jesteś.
Gregory!
Halo, co to ma być?
Trzech aż!
Za, zostaw mnie!
No gin!
Nie! Fred, ja chcę w ciebie wejść!
It's time to die!
Ja chcę w ciebie wejść! Chodźmy mu dropa, poddajmy Chikę!
Nie możesz! Czemu nie mogę cię uwalić?
Nie! Bo, bo ja cię lubię, jesteś moim przyjacielem!
Dostajesz obrażenia? Jestem kontrolowany przez Aftona, przykro mi.
Aaaa! Zostaw mnie, jak ty ciakasz, jak sałatkę chcesz mnie zrobić! <laughs> Ja nie mogę się...
Czemu nic ci nie robię?
Ja nie mogę się patrzeć do tyłu, ja ciągle się na ciebie gapię. Max, czemu latasz?
Coś mi się popsuło, przepraszam!
Ja wolę, co to się... Co tu się wydarzyło? Kurde, belka. Powiem wam szczerze, ludzie, ta mapa to jest ciężka, bo tutaj ja mało co widzę. Nie da się powiększyć, znaczy rozjaśnić tutaj czegokolwiek. A klimat jest, mimo wszystko, na, na Oculusie, tak bezprzewodowo, że nie mam żadnych kabli prócz słuchawek i mogę się tutaj tak, tak na dywanie się rozruszać. To powiem wam, jest zawaliście. Aaaa! Nie widzisz mnie!
Chodź, mała papuszko. Chodź, chodź, zabiorę cię do miejsca, gdzie jest Chica.
Spieprzaj! Nie, ja nie chcę Chiki.
No chodź. Chcesz Chikę?
O, w, o wpytę.
A wiesz, że stąd ja wyszedłem?
No, no zabierz mnie do Parts and Service.
Roki, siekierę masz!
Gdzie? Aha. Gdzie siekiera?
Sorry, nie mogę.
Aaaa!
Miałeś tu Roki siekierę, kurna!
Gdzie? Ja nie widziałem jej.
Na tym stole!
Poczekaj.
A, w sumie. O nie!
Kurna, czemu ja jestem tak wysoko?
To Roxanka. Węgiel.
Hej. Chucken zniknął. On musi pewnie kontroler naprawić. <laughs> Co jest kurwa nie tak?
Ech. Ech. Ech.
Co jest grane? Ty widzisz siebie w ogóle, jak ty siedzisz?
A najlepsze jest to, że ja tego... Ja nie, ja nie wiem.
A teraz pokaż swoją ekspresję.
O. O. O.
Chodź się przytulić, Huggy Wuggy.
<laughs> Nie.
Chodź, przytulimy się.
O.
O. <laughs> Przytuliłem Huggy Wuggy.
Okej, oni już są gotowi. To ja też jestem gotowy, idziemy ich znaleźć. Powiem tak, tam jest fabryka zabawek, a tam dalej są jeszcze nieproszeni goście. Trzeba ich dzisiaj dorwać, żeby raz na zawsze się ich pozbyć. Ja ich słyszałem. Ja ich słyszałem, tych debili.
Ej, Huggy Wuggy, ty paruwo!
O ty kurwo jebana! Będziesz w montażu cenzurował! Ej, ja ciula widzę, co jest?
Ej, ciekawe, czy ma wyłączone nameplatesy.
Cicho, cicho, patrzcie tam, patrzcie tam. Można, ej, zejdź tam na dół i spróbuj wziąć siekierę.
Gdzie wy jesteście? Ja widziałem. W montażu to zbliżę, to zobaczycie, że widziałem. Dobra, jeszcze w górę.
Jakby co... On jest...
Eee! Huggy Wuggy, Huggy Wuggy!
Nie! Nie, zostaw, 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 zostaw!
No ja cię ciacham!
Jestem samochodem!
Jakim samochodem ciacham?
Mm, mm.
Jak ty to robisz?
Jestem samochodem!
Jak?
Jestem samochodem!
Kurczakowy samochód!
Nie! Yy, yy, idź ode mnie! Yy,
Czy ty się poddasz w końcu?
Jestem samochodem!
No kurda, smyrnąłem się!
Odejdź ode mnie!
Jak mam cię zabić? O! Chyba nareszcie! Dobrze ci tak! Paliwo ci się skończyło? Maksiu! Cip, cip! Gdzie ten Max jest? Co on, co on wymyśla teraz? Kurde, ej, powiem wam szczerze, ciężko mi jest Maxa znaleźć. O!
Ej, chyba wygrałem!
Chyba wygrałeś.
Się skończył. Max wygrał.
Wygrałem!
O! To ja absolutnie nie wiedziałem, gdzie cię
Tak, Max wygrał.
Yeah!
szukać. Łaziłem tu i ówdzie.
<laughs> Huggy Wuggy.
<laughs> Jezu!
Usiądę ci na mordę.
<laughs> Ty bo...
Co oni robią?
Co jest grane? Nie!
Co oni robią?
Kończymy to!
Zobaczcie na to! Patrz nie te!
Jakie to jest gówno.
Ja pierdzielę.
Ty, ty masz mikrofon.
Dobry skin, nie? What? Oh shit! Ej!
Mogę sobie zmienić tutaj na przykład, patrzcie.
Faktycznie masz mikrofon.
Teraz na moją twarz patrzcie.
Uuu, groźny, no.
O.
Mm.
Wkurzony.
Mm.
<laughs> Się uśmiecha.
Trop, trop.
Zaśpiewaj Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, coś, coś tam, co, coś tam, tam.
O, zaśpiewaj właśnie.
Ale rak.
Jej!